Od średniowiecza katolickiego aż po dziś dzień i nawet jak się śmiejemy z tego, to takie głupie żarty. Te rzeczy istnieją, te rzeczy istnieją. I właśnie dzieci zapamiętały to i to, że nie będę recytować, w każdym razie w literaturze czy niemieckiej, czy w przysłowiach rosyjskich, polskich istnieje to widzenie Żyda jako stworzenia dziwnego, niepotrzebnego, nie wiadomo kto go stworzył i tak dalej. I dzieci to właśnie wyrecytowały. No i tego wieczoru deszcz leje i ta dziewczyna ucieka stamtąd, bo się boi, dzieci wszędzie o tym mówiły, więc ucieka. No i ta ucieczka jest bardzo romantyczna, wzruszająca, więc nie będę tego streszczać. I potem już ma pracę w tej Polsce, prawda, samota, sierota, no i ma to zaproszenie, otrzymuje ze Stanów Zjednoczonych i tam właśnie poleci, prawda, i tam zazna przeróżnych radości, upokorzeń, bo chcą tym bogactwem jak gdyby naraz jej, powiedzmy, odpłacić jak gdyby los ten przykry podarunkami, często proponowanymi w sposób naiwny taki, ale serdeczny. Ja nie znam jej osobiście, ale powiedzmy, ona jest postacią żywą, bo ona istniała.
Panie profesorze, w takiej sytuacji, jeśli już wiemy tak naprawdę, jaka była autentyczna historia Feigele, to chciałabym zapytać, dlaczego postanowił pan w ogóle tą historię jeszcze raz odtworzyć w swojej książce? Jakby napisać ją po raz wtóry i pokazać ją światu. Jaki był tego cel? Co ta książka tak naprawdę przez historię Feigele mówi?
Pani mówi, że po raz drugi napisać. Do tej pory nie było ani mowy.
Może nie napisać, ale jakby po raz wtóry jakby pokazać światu.
Co?
Tą historię, no jakby stała się częścią tej książki, główną częścią.
Kiedy? Może jednak ktoś sprecyzuje, bo Państwo jeszcze nie czytali tej książki. Myślę, że to było novum. To było novum, ponieważ do tej pory ukazało się wiele książek o Żydach, o zagładzie Żydów, o obozach koncentracyjnych, ale właściwie nie było tam dzieci, które są właściwie przekaźnikiem tragicznej, naiwnej myśli rodziców. No i nie było do tej pory, powiedzmy, oświetlenia, tak powiem, amerykańskiego, tej polskiej Żydówki, idealistki. I to chyba jest pewno novum, którego nie było do tej pory w literaturze, która jest bogata, która stała się obecnie nieomalże towarem do kupna i tak dalej.
Z tym, że koleżankę też intrygowały w ogóle takie motywy, które skłaniają do tego, żeby uwiecznić historię małej dziewczynki, Żydówki, która jest młodą, atrakcyjną jeszcze kobietą. Jak sam pan profesor pisze, jest jedyną uratowanką z miasteczka N, która uniknęła pójścia do gazu, do Treblinki, jest osobą szczególną. Podejrzewam, że może dzięki temu miałaby się też stać postacią literacką, atrakcyjną postacią literacką dla pana profesora, ale z drugiej strony istnieje groźba tego, że znamy wiele narracji żydowskich, wiele historii Żydów również indywidualnych, ponieważ cała literatura wspomnieniowa jest dość obszerna. Powraca się często do tego. Stąd taki problem, dlaczego ta Żydówka z Europy Wschodniej jest taka ważna dla Żydów, dla Polaków, dla przebywających w Ameryce ludzi i w ogóle dla samego pisarza, dla autora, który sprawił, że ona stała się obiektem wywołującym proces twórczy. Bo to nie jest tylko historia Fajgi. Jest tam wiele różnych problemów poruszonych w tej książce.
Na pewno, ale o tej Fajdze tylko ja wiem i pan i pani, i jeszcze garstka przyjaciół. O tej Fajdze nikt nie wie w Ameryce i o tej Fajdze nie wiedzą w ogóle Żydzi. Więc także właściwie to jest dosłownie coś nowego. Nie po to pisałem, że nowe, tylko po prostu miałem trochę dość tych zapłakanych profesjonalnie, powiedzmy, postaci, prawda, historycznych, tych powiedzmy książek, gdzie zawsze ja tam był, ja tam żył, ja tam prawie, że umarł, ale jeszcze żyję, prawda. Więc tych opowiadań, tych właściwie tych opowieści o sobie samym, jakoś takie powiedziałbym trochę tak ubrzydło mnie. I chciałem napisać coś, co było, to narzuciła mi się ta, powiedzmy, okazja. Ale być może ja chciałem w ogóle mieć książkę, nie już jako jakiś historyk i publicysta, tylko wyrazić moje myśli na ten temat, jak to wyglądało, prawda? Ile dzieci polskie właściwie przesiąknięte antysemityzmem i tak dalej. I to tak tylko. Być może ten jedyny głos różni się od tego chóru, powiedzmy, zawodowo opłakujących, powiedzmy, pisarzy, dziennikarzy. To dlatego. To już mój osobisty, jak gdyby egoizm. Ja to opiszę.
A czy nie było też takiej próby ucieczki od wzorca prywatnościowej narracji, takiej bardzo osobistej, która jest rodzajem wyrzucania z siebie zbyt wiele, nawet ekshibicjonizmu literackiego, bo to pan profesor opisuje historię Fajgi, tworząc jednocześnie utwór, który jest trochę poematowy, jest prozatorski, ponieważ jest to Rodzaj fabuły jednak, bardzo mocnej. Jest tam teatralizacja bardzo silnie obecna, ponieważ wystąpienie samej Fajgi zresztą zamienia się w spektakl, bardzo surowo oceniony w epilogu. Mamy do czynienia z utworem, który jest spojrzeniem na cudze życie z zewnątrz, ale odtwarza poniekąd historię dziewczyny, która już jest dojrzalszą kobietą, tylko że tym narratorem wciąż jest pan profesor. Gdzie się kończy historia dziewczynki, a zaczyna się rola pisarza w przypadku tej książki? Czy nie miał pan profesor problemu z rozgraniczeniem tego i jak w ogóle znalazł pan profesor pomysł, żeby to wszystko połączyć? To jest bardzo złożona książka.
Nie miałem najmniejszych trudności, ponieważ ten temat we mnie istniał, potrzeba od dziecka. Żyłem w środowisku żydowsko-ukraińsko-polskim. Bawiłem się z dziećmi, znam mnóstwo wyrażeń w języku żydowskim, przekleństw, dowcipów i tak dalej. Byłem wychowany tam i jak dowiedziałem się, że 4000 zginęło po powrocie z Auschwitzu i potem obozu niemieckiego po kilku latach, zdałem sobie sprawę, że na przykład dzisiaj, w tej chwili, jak rozmawiamy, żyje trzech Żydów tego miasta. Jeden jest w Izraelu, dwóch jest w Norwegii, trzecia jest. Więc to są ci, którzy pozostają. Być może ta świadomość, że tyle zginęło tego narodu mojego w tej książeczce jest ta cała, prawda, moje kolejne prezentacji. To jest lista litalia. Ja ich wszystkich znam, bo mam tam zadania te matematyczne, na mała wiatr. To wszystko właściwie w każdym razie świadomość tego zniknięcia podyktowała mi, że lada jakiś pretekst wystarczył mi, żeby się rozpisać na tyle, prawda, o ile można mówić o rozpisaniu. A oprócz tego ja są ślady tutaj właściwie wpływu baroku. Baroku to znaczy, kiedy te wszystkie opisy, kim są Żydzi, prawda, dla tych średniowiecznych antysemitów.